Witam serdecznie. Chciałam się z Wami podzielić naszym przepisem na bardzo estetyczną, codzienną maseczkę dla każdego. To jest maseczka, która oczywiście, wiecie, ona nie ochroni nas w całości przed wirusem, dlatego że nie jest maseczką medyczną. Ale to jest maseczka, która zapobiegnie dotykaniu na przykład twarzy w ciągu dnia. Możecie ją założyć w autobusie, możecie założyć ją na spacerze. Na pewno poczujecie się bezpiecznie i na pewno będziecie bardziej kontrolowali własne ruchy, yy, zabezpieczając twarz przed tym, co może się tam zdarzyć, tak? Co może do Was dotrzeć. Przepis jest, na maseczkę jest bardzo prosty. Ta maseczka jest tak naprawdę, ma rozmiar uniwersalny. Yy, my docelowo staramy się, żeby maseczka obejmowała, spójrzcie, całą twarz. Tak? Musi zakrywać na pewno nos i musi zakrywać twarz aż poniżej linii brody, żeby nic nam nie odstawało. Więc w momencie, kiedy ona się rozłoży, musi mieć minimum tutaj dwadzieścia centymetrów. To jest taki rozmiar, mówię, to jest rozmiar uniwersalny. Jeżeli jest, yy, niektóre kobiety mają mniejszą twarz, mężczyźni mogą mieć większą, więc musicie to sobie troszeczkę sami dostosować, ale to jest bardzo proste. Jeżeli weźmiecie taśmę i zmierzycie odległość między nosem a praktycznie tutaj krawędzią ucha, będziecie wiedzieli, jaka odległość i pomnożycie to razy dwa, jaką długość powinna mieć ta maseczka. Więc u dzieci to prawdopodobnie będzie około siedemnastu centymetrów, może nawet piętnastu, a czasami u dużego mężczyzny z dużą twarzą może być nawet ponad dwadzieścia. Także tutaj już pozostawiam Waszej indywidualnej ocenie i szczegółowym pomiarom. Możecie je, te pomiary wziąć ze swoich bliskich. Tylko pamiętajcie, żeby obejmowało to od nosa aż poniżej linii brody. Pokażę taką uniwersalną, uniwersalny wykrój. My tutaj mamy wykrój dla mnie, mój rozmiar to jest dwadzieścia na dwadzieścia. Kwadrat ma z jednej strony dwadzieścia, z drugiej strony dwadzieścia. Szyjemy z dwóch warstw. Staramy się, żeby te maseczki były estetyczne. Nie szyjemy z byle jakich materiałów. To jest bardzo porządna mate-, bawełna, czysta bawełna z gramaturą sto pięćdziesiąt, która naprawdę ma taką dosyć gęstą, ma gęsty splot, co pozwala też na ograniczoną filtrację tego, co do nas dociera. Nie blokuje naszego oddechu. Możemy swobodnie przy takiej gru-, gęstości oddychać, ale na pewno zabezpieczamy się przed tym, co, co do nas dociera. Dwie warstwy materiału wycięte właśnie na kształt kwadratu dwa, o, o, przy boku dwadzieścia centymetrów.
Składamy ze sobą lewą stroną. Tutaj od środka mamy prawą stronę materiału. Część jest kolorowa, mówię, takie są maseczki, które szyjemy u nas, a część jest jednokolorowa i to ta część jednokolorowa jest wykonana z takiej bawełny muślinowej, która jest bardzo przyjazna na skórę, na pewno nie będzie podrażniała, na pewno nie będzie powodowała, że gdzieś nas to będzie ocierało i naprawdę to jest wysoki komfort noszenia i też jest znacznie gładsza od tej bawełny takiej tradycyjnej, która jest na zewnątrz, co nam pozwoli na to, żeby faktycznie, trzeba, jeżeli trzeba ją nosić przez dłuższy czas, nie będziemy mieli żadnych, żadnych dyskomfortów z tym związanych. Także tak wygląda maseczka w pierwszej wersji, kiedy już jest wycięta. Tak? Mamy dwa kwadraty o przekroju, dwa, o, o boku dwadzieścia centymetrów i robimy to w ten sposób, złożone lewą stroną do siebie. E, zszywamy jeden bok po przekątnej. Ten i ten. Ja tutaj już mam zszyty kawałek, tylko po to, żeby Wam pokazać, jak wygląda to w momencie, kiedy my obrócimy na drugą stronę. Tak wygląda maseczka obrócona. Żeby sobie ułatwić pracę, zaprasowujemy boki do środka. To, to zaprasowanie to jest tak naprawdę około centymetra, ale to nam pozwoli na estetyczne wykończenie brzegów, żebyśmy nie mieli tutaj żadnych wystających nitek, żebyśmy naprawdę wyglądali designersko w, tej, w tych y, maseczkach, bo skoro już musimy je nosić, skoro czujemy się w nich bezpiecznie, chciałabym, żebyśmy wszyscy wyglądali w nich po prostu fantastycznie. Łącznie z tym, że możemy sobie te kolory dopasować do swojej odzieży. Mamy troszeczkę wolnego czasu, zróbcie ich więcej, tak? To jedna, jedna maseczka nam nie wystarczy, żeby to było jasne. Powinniśmy je prać, powinniśmy je prasować, a w międzyczasie zakładać po prostu inną. Więc jesteśmy na tym etapie, kiedy możemy usiąść do, do kolejnego kroku, czyli do zszycia boków i wszycia gumki. Gumka teraz to jest towar deficytowy, ale myślę, że znajdziecie. Ja już znalazłam gumki na Allegro i u producentów gumek. Wspierajmy naszych lokalnych biznesmenów, oni też są teraz w trudnych czasach i na pewno możecie znaleźć i tkaniny, i gumeczki u nas na miejscu. Sprawdzajcie ceny, nie przepłacajcie, bo oczywiście są tacy, którzy pojawiają się z jakimiś horrendalnymi stawkami. Natomiast y, można kupić normalnie gumki. Y, maksymalna szerokość gumki, jaką my preferujemy, to jest pięć milimetrów. Dlaczego nie grubsze? One z, w miarę, kiedy stają się grubsze, są coraz mniej elastyczne i mogą po prostu obcierać za uchem. I po jakimś czasie to jest po prostu dosyć bolesne i wolałabym, żeby sobie nikt nie zrobił taką gumką krzywdy. Gumeczkę też dopasujemy indywidualnie, natomiast do takiego standardego, standardowego rozmiaru kobiecego maseczki i na, na standardowego mężczyznę gumeczka ma około dziewiętnastu do dwudziestu centymetrów. Ta jest mniej elastyczna, bo to jest gumeczka o pięciomilimetrowa. Jeżeli te węższe, na przykład czteromilimetrowe, są bardziej rozciągliwe, możemy zrobić ją krótszą. Ale to też już sprawdzajcie sobie na, na gotowo, wymierzcie tą gumkę już do gotowej maseczki, żebyście nie popełnili żadnego błędu, bo niepotrzebnie sobie uszyjecie na przykład kilka maseczek, które będą miały za ciasne gumki, a to też nie będzie, yy, nie będzie się później dobrze nosiło. Zaczynamy szycie. Te zaprasowane boczki składamy do środka. Na jednej krawędzi wkładam gumkę i zszywam. Robię to ściegiem prostym, on dosyć, dosyć ciasno się trzyma. Oczywiście używam, używam naszych maszyn tutaj, yy, które przecież nie jedną maseczkę uszyły, mają już duże doświadczenie, także wierzcie mi, dziewczyny są naprawdę z dużym doświadczeniem, potencjałem. Przeszywam początek dwukrotnie, żeby gumka się lepiej trzymała. Zatrzymuję się przy końcu, gdzie wkładam drugą gumeczkę. Ta gumeczka tutaj jest włożona gdzieś na około jeden centymetr. Starajmy się te gumki nie, nie oszczędzać tutaj na, na tym wkładzie, bo ona po prostu nam się wyrwie, a tego byśmy nie chciały, żeby w trakcie na przykład noszenia ta gumka się wyrwała, bo to wtedy no, generuje niepotrzebny stres. Gumki są wszyte z dwóch stron. Kolejnym krokiem w wykonaniu naszej maseczki jest zrobienie zakładki. Zakładka jest niezbędna. Ta maseczka nie może być tylko płaska, bo nam się nie dopasuje idealnie do twarzy, nie będzie jej obejmowała. Więc my wykonujemy maseczki z dwoma takimi dosyć głębokimi zakładkami, które po rozłożeniu dają taki efekt wypukły, tak, trójwymiarowości tej maseczki. Ja robię to w bardzo prosty sposób. Osoby, które dopiero rozpoczynają swoją przygodę z szyciem, nie mają jeszcze doświadczenia i nie uszyły tylu set maseczek co ja, mogą sobie taką zakładkę spiąć po prostu szpilką, albo takie mamy też u siebie takie plastikowe uchwyty, którymi można złapać materiał z boku, tak żeby się trzymało podczas szycia. Przyznam szczerze, że ja już nie używam nawet tych szpilek, bo yy, szkoda mi na to czasu, więc składam sobie tylko materiał, który wcześniej jest wyprasowany. Ten ta wyprasowana ba- bawełna znacznie łatwiej się poddaje szyciu i obróbce niż taka jakby całkiem wyjęta z opakowania. I zszywam, zszywam nadal ściegiem prostym już gotową zakładkę, czyli składam tutaj sobie na głębokość około jednego centymetra, podkładam taką zakładkę pod stopkę i zszywam już do końca boku.
Zobaczcie, jeden bok już jest gotowy. To jest naprawdę moment. Dokładnie to samo robię z drugim bokiem. Cały czas to jest jeden ścieg prosty. Zakładki są gotowe. Teraz musimy zrób-, zrobić estetycznie zakończenie maseczki i wszyć gumeczkę z drugiej strony. Więc znowu robimy tutaj zakładeczkę taką gumki do środka na około jeden centymetr. Przyszywamy ją z jednej strony. Pamiętajcie, żeby tą gumeczkę złapać przynajmniej dwa razy, czyli maszynę najlepiej uruchomić do przodu i zrobić ściegiem wstecznym jeszcze raz przejechać po gumeczce, żeby ona się lepiej trzymała. Druga gumeczka, również na centymetr do środka. I teraz to, co, czego ja osobiście pilnuję. Słuchajcie, te wystające nitki, one są bardzo nieestetyczne, więc wystarczy je po prostu poobcinać, po to, żebyśmy naprawdę wyglądali dobrze i nic nam nie sterczało. Spójrzcie, maseczka jest gotowa. Hmm? Naprawdę może ją zrobić każdy. Proste, szybkie, nie żałujcie sobie. Róbcie ile się da. Prawdopodobnie będziemy musieli nosić je jeszcze przez jakiś czas. Zróbcie dla siebie, dla swoich bliskich, dla rodziców, dla przyjaciół i dla tych, którzy tego potrzebują. Zachęcam. Do zobaczenia.